Osada Mokriny na granicy czesko-polskiej. Koniec świata na wzgórzu, za którym tylko las i lwy. Wspaniała oaza spokoju. Pod względem administracyjnym osada przynależy do znajdującej się dwa i pół kilometra dalej i położonej o sto trzydzieści metrów niżej wsi Žďárky. Tam też dostępne są podstawowe udogodnienia. Sklep, autobus, szkoła, restauracja, dom kultury. Trasa ważna dla nas ma numer cztery tysiące dwieście osiemdziesiąt jeden i prowadzi do miejscowości Doly i do polskiej granicy. Pół kilometra dalej, po lewej stronie, ukazuje się żółty szlak turystyczny. Zarówno szlak jak trasa rowerowa skręcają w prawo do lasu, w kierunku przeciwnym do biegu Strążeńskiego Potoku. Kilometr dalej żółty szlak skręca w lewo, a nasza trasa biegnie wzdłuż pensjonatu Dul Wilemina. Skansen w Pstrążnej, a właściwie Muzeum Kultury Ludowej Pogórza Sudeckiego, działa od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku. Pstrążna to obecnie dzielnica Kudowy. Aby tam dotrzeć, trzeba udać się do Czermnej. Można przy okazji odwiedzić tamtejszą kaplicę Czaszek czy szlak ginących zawodów. Skansen składa się z kilku drewnianych budynków, sprowadzonych tutaj z całej Kotliny Kłodzkiej. Można tu zwiedzić starą kuźnię, podziwiać pracę kowala, zajazd, a także wnętrza chat wiejskich. Poza budynkami można podziwiać stare meble i wyposażenie gospodarskie, pochodzące z okresu od osiemnastego do początków wieku dwudziestego. Na terenie skansenu wypieka się chleb, który odwiedzający mogą próbować. Na terenie obiektu znajduje się również drewniany wiatrak. Niewielki dzwon stoi w centrum osady Zawrchy, w pobliżu granicy czesko-polskiej. Znajduje się tu skrzyżowanie trzech szlaków turystycznych. Czerwonego z Machowa do Chronowa, niebieskiego z Machowa przez Bor i polską Pstrążną do osady Zawrchy.